Halo, cześć, witam Was na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem. Dziś będzie słownictwo, a dokładniej mówiąc zwroty przydatne podczas wizyty u lekarza. Zapraszam! W moim dzisiejszym vlogu przygotowałem słówka i zwroty, które mogą się Wam przydać podczas standardowej wizyty u lekarza. Na początek wyraz lekarz. Po niemiecku to der Arzt. Tak powiemy na mężczyznę, natomiast forma żeńska to die Ärztin. Formę żeńską każdego zawodu, ponieważ każdy zawód w języku niemieckim taką formę posiada, tworzymy najczęściej przez dodanie do formy męskiej końcówki in. Tutaj mamy jeszcze przegłos a na a umlaut. Jeżeli e, chcemy teraz powiedzieć, że idę do lekarza, to y, mówiąc do lekarza użyjemy przyimka zu, czyli zu wem, do kogo, tak? I iść do lekarza to będzie zum Arzt gehen. Zum Arzt gehen. Możemy na przykład powiedzieć ich bin krank und ich muss zum Arzt gehen, tak? Czyli ktoś powie jestem chory i muszę iść do lekarza. Ich bin krank und ich muss zum Arzt gehen. Jeżeli natomiast chcemy powiedzieć u lekarza, to użyjemy tutaj przyimka bei, czyli bei dem Arzt, w skrócie beim Arzt. I na przykład y, umawiać termin u lekarza to będzie einen Termin beim Arzt vereinbaren. Można też powiedzieć einen Termin beim Arzt ausmachen. Dzwoniąc na przykład w celu umówienia terminu, możemy użyć takiego zwrotu. Ich möchte einen Termin beim Arzt vereinbaren, czyli chciałbym umówić, uzgodnić termin u lekarza, wizytę u lekarza. Ich möchte einen Termin beim Arzt vereinbaren. Przechodzimy do wizyty u lekarza. Wizyta u lekarza to der Arzttermin. I teraz trzy takie podstawowe zwroty, które możemy na początku naszej wizyty usłyszeć ze strony lekarza, to na przykład Was fehlt Ihnen? Czyli co panu, co pani dolega. Was fehlt Ihnen? Albo inny y, zwrot Wie fühlen Sie sich? Jak się pan, pani czuje? Wie fühlen Sie sich? I trzeci zwrot to Was tut Ihnen weh? Czyli co pana, panią boli? Was tut Ihnen weh?
Użyliśmy tutaj trzech czasowników, czyli sich fühlen, czuć się, fehlen. Fehlen oznacza brakować, ale w tym kontekście dolegać, oraz czasownik rozdzielnie złożony wehtun, a więc boleć. I odpowiadając na to pytanie, e, mówiąc o swoich dolegliwościach, dolegliwości to die Beschwerden, e, możemy na przykład e, powiedzieć Ich fühle mich nicht wohl, nie czuję się dobrze, Ich fühle mich nicht wohl. Albo na przykład Ich fühle mich schlecht, czuję się źle, Ich fühle mich schlecht. Możemy także powiedzieć Ich bin müde, jestem zmęczony. Ich bin schläfrig, jestem senny. Albo także Ich bin schlapp, jestem słaby, wykończony. I mówiąc o dolegliwościach, możemy także użyć czasownika haben, mieć. Na przykład Ich habe keinen Appetit, nie mam apetytu. Ich habe Fieber, mam gorączkę. Ich habe Husten, mam kaszel. Ich habe Schnupfen, czyli mam katar. Możemy także powiedzieć Ich habe Hautausschlag, czyli mam wysypkę. Albo na przykład Ich habe Schüttelfrost, czyli mam dreszcze. Bóle natomiast możemy wyrazić na dwa sposoby, dodając do słówka Schmerzen, czyli ból, część ciała. I przy tej okazji zapraszam Was także do obejrzenia mojego vloga poświęconego częściom ciała oraz zwrotom z nimi związanymi. I wtedy do słówka Schmerzen dodajemy jakąś część ciała, tak? Czyli na przykład powiemy Ich habe Kopfschmerzen, czyli boli mnie głowa, mam dosłownie ból głowy. Albo na przykład powiemy Ich habe Rückenschmerzen, czyli bolą mnie plecy. Możemy także powiedzieć Ich habe Halsschmerzen. Będzie to dosłownie oznaczać, że mam ból szyi, ale w języku niemieckim o bóle gardła powiemy właśnie Halsschmerzen, czyli ich habe Halsschmerzen. Drugim sposobem na wyrażenie tego, co nas boli, jest właśnie już wspomniany wcześniej czasownik rozdzielnie złożony wehtun. I możemy na przykład powiedzieć Meine Augen tun weh, czyli bolą mnie y, oczy. Meine Augen tun weh. Mogę także powiedzieć na przykład y, y, Mein Arm tut weh, czyli y, boli mnie ręka, ramię. Mein Arm tut weh.
Yy, jeszcze także możemy powiedzieć na przykład o problemach, tak? O jakichś zakłóceniach. Zakłócenia to Störungen, czyli na przykład y, możemy powiedzieć, że mamy problemy ze snem. Ich habe Schlafstörungen. Albo na przykład mamy problemy z widzeniem. Ich habe Sehstörungen. Następnie najczęściej po wysłuchaniu naszych dolegliwości następuje badanie. Badanie to po niemiecku die Untersuchung i lekarz może powiedzieć do nas Ich muss Sie untersuchen, czyli muszę pana, panią zbadać. Ich muss Sie untersuchen. Następnie lekarz może powiedzieć Machen Sie den Oberkörper frei, czyli proszę się do połowy rozebrać. Machen Sie den Oberkörper frei. W tym przypadku został użyty czasownik untersuchen, a więc badać. I następuje diagnoza, czyli po niemiecku die Diagnose. E, lekarz może powiedzieć na przykład e, Sie sind e, überfordert, czyli jest pan, jest pani e, przepracowana, przemęczona. Sie sind überfordert. Można także powiedzieć Sie sind erkältet, tak? Czyli jest pan, pani przeziębiona. Albo na przykład Sie haben Grippe, czyli ma pan, pani grypę. Sie haben Angina e, oder Bronchitis, czyli ma pan, pani anginę albo na przykład zapalenie oskrzeli. Teraz przechodzimy do lekarstw. To die Medikamente oraz dawkowania, po niemiecku die Dosierung. Lekarz może na przykład powiedzieć Ich verschreibe Ihnen Medikamente, czyli przepiszę pani, panu lekarstwa. Ich verschreibe Ihnen Medikamente. Listę niemieckich lekarstw możecie znaleźć w aplikacji Quizlet poniżej w opisie filmu. Tutaj lekarz użył czasownika verschreiben, czyli przepisywać. I następnie pytanie, które może paść ze strony pacjenta, to oczywiście pytanie dotyczące dawkowania, tak? Czyli pacjent może zapytać, wie oft soll ich die Medikamente einnehmen, czyli jak często mam e, przyjmować, zażywać lekarstwa. Wie oft soll ich die Medikamente einnehmen? Użyty tutaj został czasownik einnehmen, czyli zażywać, czasownik rozdzielnie złożony. I odpowiedź lekarza odnośnie dawkowania. Einmal, zweimal, dreimal täglich, czyli raz, dwa, trzy razy dziennie. Lekarz może także powiedzieć einmal, zweimal, dreimal pro Tag, czyli również raz, dwa razy, trzy razy na dzień.
I może to być na przykład przed jedzeniem albo po jedzeniu. Przed jedzeniem to będzie vor dem Essen, a po jedzeniu nach dem Essen. Teraz przechodzimy do zaleceń lekarza, czyli die Empfehlungen oraz ewentualnego zwolnienia, czyli die Krankschreibung. Lekarz, używając czasownika modalnego sollen, może nam coś zalecić, tak? Może na przykład powiedzieć Sie sollen nichts Kaltes essen, czyli nie powinien pan, pani jeść nic zimnego. Sie sollen nichts Kaltes essen. Albo może powiedzieć Sie sollen mindestens drei Tage im Bett liegen, czyli powinien pan, pani przynajmniej przez trzy dni leżeć w łóżku. Sie sollen mindestens drei Tage im Bett liegen. Może także powiedzieć Sie sollen eine Woche zu Hause bleiben, czyli e, powinien pan, pani zostać tydzień w domu. Sie sollen eine Woche zu Hause bleiben. Może nam także zaordynować więcej mm, odpoczynku, tak? Wtedy powie Sie sollen e, weniger arbeiten und sich mehr erholen, czyli powinien pan, pani mniej pracować i więcej odpoczywać. Sie sollen weniger arbeiten und sich mehr erholen. Następnie lekarz może nas wypisać na zwolnienie i wtedy użyje czasownika rozdzielnie złożonego krankschreiben. Powie na przykład Ich schreibe Sie krank, czyli daję panu zwolnienie, daję panu, pani zwolnienie, wypisuję pana, panią na zwolnienie. Ten świstek, który dostajemy, to Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung. Długie słówko. Die Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung, tak? Czyli jest to zaświadczenie o e, niezdolności do e, pracy. I pacjent, który jest na zwolnieniu, może lekarskim, może o sobie powiedzieć ich bin krankgeschrieben, tak? Czyli jestem na zwolnieniu. Zostałem wypisany na zwolnienie. Ich bin krankgeschrieben. I na koniec pytanie o ewentualną kontrolę. Kontrola to po niemiecku die Kontrolle. Pacjent może zapytać, wann soll ich zur Kontrolle kommen? Czyli kiedy powinienem przyjść do kontroli? Wann soll ich zur Kontrolle kommen? Lekarz może odpowiedzieć, kommen Sie bitte in einer Woche. Czyli proszę przyjść za tydzień. Kommen Sie bitte in einer Woche. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli ten vlog okazał się Wam przydatny, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, jeśli tego jeszcze do tej pory nie zrobiliście. W opisie filmu poniżej znajdziecie także linki do playlist z moimi innymi vlogami poświęconymi nauce języka niemieckiego. Vielen Dank für heute. Dziękuję za dzisiaj. Alles Gute und bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüss.